Dziękuję za to, że mam głos i nie zmieszczę się w 2 minutach, bo zacznę od Martyny. Gratuluję Ci, to jest wyjątkowy dwór. To jest dwór liderów. Pięknie. Ale najważniejsze jest to, że jesteś moim przyjacielem. I tak było zawsze. Nawet wtedy, kiedy robiłaś głupoty. A miałaś taki okres wtedy, kiedy bałaś się podawać cenę tuszu chociażby. Karolinka, dzisiaj jak czytałam przemowę, czytałam tą przemowę o tobie. Zwycięzca to marzyciel, który się nigdy nie poddaje. Zwycięzca to ktoś, kto ma umysł olimpijczyka. Ja po prostu podziwiam to. Jak pracujesz, jaka się stałaś. Tak naprawdę nie stałaś się, to po prostu odrzuciłaś wszystko to, co do ciebie nie pasowało. I chcę ci podziękować za naszą piękną przyjaźń, za to, że nawet nie muszę się zastanawiać, czy mogę przy tobie cokolwiek powiedzieć. To czuję przy niewielu ludziach na świecie. Na pewno jesteś moją siostrą duchową i biznesową. Jestem z ciebie ogromnie dumna, bardzo szczęśliwa. Przełamałaś bariery. Byłaś nie do pobicia. Ale to jest właśnie potęga marzyciela, który wpisał datę realizacji. Bardzo, bardzo, bardzo cię kocham.
Dziękujemy, Dorotko. Łukasz, musisz, jakby dziewczyny chciały coś powiedzieć, to też zachęcam.
To tak, to jest ten moment, do którego powiedzmy częściowo się przygotowałem. Nie, żartuję. <laughs> Słuchajcie, jakieś 8 lat temu, jak pierwszy raz mnie zaciągnęła Karolina na taką imprezę do budynku obok, stanąłem gdzieś tam przy wejściu w takim mniej więcej momencie, jak był tutaj parę minut temu i na tej scenie były, mam nadzieję, że nie mieszam, ale chyba Kinga Dudzińska, Ewa Knotz-Biernacka i Wiktoria Wytyte. I widziałem takie trzy silne kobiety, takie bizneswoman prawdziwe. I dzisiaj, Karolina, ty jesteś taką właśnie silną kobietą, bizneswoman. Jestem z ciebie dumny i gratuluję ci tego sukcesu.
Dzięki, Łukasz. Karola, jak to jest być potrójną królową?
O Boże!
Jestem taka wzruszona. Na moim telefonie leci właśnie transmisja na żywo na moim fanpage'u. I robię ją dla mojej mamy, która miała tutaj stać <laughs> się z nami na scenie. Muszę wam powiedzieć, że w poniedziałek kupiłyśmy przepiękną sukienkę mamie. Miałyśmy taki fan w sklepie. Ale niestety dzisiaj rano tato zadzwonił, że mama bardzo źle się czuje i nie wstanie z łóżka i jej tutaj nie będzie. Wiem, że będzie oglądała transmisję, może nie o tej godzinie, ale jutro sobie odtworzy. Mamo, bardzo cię kocham. Tato, bardzo cię kocham. Od taty nauczyłam się checklisty wieczorem, <laughs> biznesowego myślenia. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, że chłonę to jak gąbka, bo obserwuję to na co dzień. Potem był okres absolutnego buntu, który przyprawił moim rodzicom siwe włosy. I potem po okresie tego buntu i takiego z niej chyba już nic nie będzie, okazało się, że jednak rzucona w dobrą glebę, ziarenko zakiełkowało i rośnie z tego coś naprawdę wielkiego. Opowiadam historię mojej mamy i tych trudnych momentów, dlatego że w tym roku było ich bardzo, bardzo dużo. Jeśli patrzycie na Klusik czy na inne top dyrektor, które widzicie na spotkaniach kosmetycznych, piękne, pachnące, pięknie pomalowane i uśmiechnięte, albo za ekranem telefonu czy komputera i myślicie sobie, ona się do tego nadaje, ona to ma szczęście, jej to wszystko wychodzi, nikt w jej rodzinie nie choruje. Chcę ci powiedzieć, że tak absolutnie nie jest. Im większy sukces, tym trudniejsza droga. I rzadko kiedy biznesowa. Zmagamy się z różnymi rzeczami, ale w tych zmaganiach właśnie rośnie nasza siła. I czasami chciało mi się płakać i schować. I myślałam sobie, okej, dostałam to po to, żebym była silniejsza i żebym mogła być nadzieją dla innych. Nie ma żadnych wymówek, dziewczyny. Nie ma żadnych wymówek. Moja praca była ucieczką od tego, co było dla mnie trudne, ale ucieczką do tego, żeby podładować się do prądu, żeby naładować swoje baterie tak, żebym mogła być siłą dla innych. Dziękuję Ci, Mary Kay Ash, za Twoje wielkie marzenie i za to, że choć wszyscy, wszyscy mówili, że to jest beznadziejny pomysł, poszłaś za głosem serca I dzisiaj, 60 lat później, 20 lat później w Polsce świętujemy nasze sukcesy. A ja świętuję nie ten sukces, że jestem na tronie po raz trzeci dzisiaj, bo moim marzeniem nie było zostać królową. Moim wielkim marzeniem jest bycie inspiracją dla innych i robienie tego, co do mnie należy i robienie. Życzę każdej z Was za rok przejścia takiej drogi przez ten rok i siedzenia tutaj na tej sali, tudzież na innej, z poczuciem, to był mój najlepszy rok, niezależnie czy będziesz siedziała na tronie, czy nie. Dziękuję bardzo.
Dzięki, Karolciu. Muszę ci powiedzieć, że te trzy królowe wyszły ci mega dobrze. Mega dobrze. Teraz czas na gratulacje od Ewy Kudlińskiej-Pysz.
Słuchajcie, no Karolina ten dwór zrobiła w